Pani Anna Socha jest proszona do nas. Pani Anna Socha jeszcze raz proszę. Bytów Robert Kaszubski. Bytów Robert Kaszubski.
trzydzieści pięć.
To jest, to jest tak jak karmelizowane.
Wielka różnorodność istniejąca w, w, naszym, w naszym regionie, różnorodność kulturowa dokładnie, dokładnie się przejawia również w różnorodności kulinarnej. Dla nas to jest znakomita okazja, żeby pokazać te produkty, zwrócić uwagę na ten, na ten aspekt tuż przed rozwijającym się ruchem turystycznym. Zwracamy też uwagę na to, że ci producenci, drobni producenci takiej właśnie żywności, takich właśnie specjalnych smaków mogą na tym też trochę, trochę zarobić. Zwracamy uwagę na, na miejsca, w których funkcjonują kwatery agroturystyczne, w których funkcjonują jakieś konkretne gospody, jakieś restauracje, które oferują właśnie coś, coś wyjątkowego. I to jest świetna okazja, żeby zaprosić tych wszystkich z Państwa, którzy w tej wielkiej różnorodności kulturowej Pomorza dostrzegą również różnorodność smaków.
Pani ma mikrofon, bo też posłuchajmy chwilkę też o tych waszych paniach. Przy okazji, tak jest.
Miałem swojego faworyta, jeszcze w tym momencie nie mogę powiedzieć, bo nie wiem, jak się zakończy podsumowanie konkursu, ale wszystkie potrawy były rzeczywiście regionalne, nasze, tradycyjne. No warto tu było być i je smakować.
Czy moje ukochane jury jest gotowe na przyjęcie kolejnej potrawy? Myślę, że tak. Gospodarstwo Agroturystyczne Osada Lawendowa. Trudno do, dodzwonić, trudno tam dostać się w ogóle.